Połamałem się bardzo mocno i to było na treningu. Wizualizacji nie będę robił, jak wyglądała moja noga, bo pierwszy raz słyszałem, że ktoś potrafi dotknąć palcami, piętą i kolanem w jednym momencie podłogi.
Na podcast zaprasza McDonald's.
Mój gość poluje na burze i walczy z pożarami. I mówię to zupełnie serio i dosłownie, chociaż robi to też niedosłownie w swojej dziennej pracy. Moim gościem jest dzisiaj Andrzej Kaczmarek. Cześć, Andrzej.
Dzień dobry, cześć.
No to słuchaj, zacznijmy od razu z grubej rury. Jak to jest możliwe, że jesteś łowcą burz?
<laughs> Jestem łowcą burz, uwielbiam wystawiać kamerę, kiedy jest burza i łapać te pioruny, żeby były super ujęcia w zdjęciach, w filmach, w jakichś filmach slow-mo, bo tak naprawdę to, co my widzimy w tej burzy, to jest dosłownie ułamek sekundy, a przez ten dłuższy, spowolniony tryb możemy zobaczyć całego pioruna, kiedy on zaczął, gdzie dolatuje. Także super.
Podczas takiego polowania na burzę ty musisz być podwójnie czujny, bo możesz usłyszeć jednocześnie wezwanie do pracy, wezwanie na służbę.
Służbę ochotniczą, bo to jest straż pożarna ochotnicza. I tak, możemy dostać takie wezwanie w nocy o północy i wstajemy i jedziemy pomagać.
Od kiedy działasz w Ochotniczej Straży Pożarnej?
Od dwa tysiące ósmego roku.
Czyli miałeś wtedy ile lat?
dwanaście. Byłem młodociany. To była taka y, młodzieżowa drużyna pożarnicza. Ona bardziej polegała na tym, że jesteśmy zapisani, bawimy się, uczestniczymy w zawodach. Do, dopóki nie ukończyłem pierwszego kursu, który po osiemnastym roku życia uprawniał mnie do wyjazdów już alarmowych.
To myślę, że niewiele osób wie, że w ogóle w takim młodym wieku można uczestniczyć w działaniach Ochotniczej Straży.
M- można dołączyć do straży, jasne.
I co to daje takiemu dwunastoletniemu chłopcu?
Myślę, że super przygoda. To jest pierwsze, pierwsza rzecz. Zawsze wiemy, że dzieci gdzieś te samochody na, na sygnałach gdzieś zawsze widzą, cieszą się. Zawsze dzieci jak też opowiadają, kim by chciały zostać w przyszłości. Strażak, policjant. I myślę, że to też dla, dla dziecka będzie super rozwój i tak naprawdę trochę ukształtowanie jego samego.
No tak, bo w takiej, w takiej, no nie chcę to nazywać pracą, no ale przy takich działaniach zderzasz się też z trudnymi doświadczeniami. Pamiętasz e, takie momenty, które były dla ciebie ciężkie?
Tak. Tak, są momenty ciężkie. Najcięższe są, gdy w wypadkach uczestniczą dzieci. I są to <laughs> wypadki, do których niestety najwyższą cenę ludzie płacą.
No i ty trochę też jeszcze jako dziecko niemalże w, ty, w tym uczestniczysz, no bo taka młoda osoba nawet już po tej osiemnastce, no, no nie jest łatwo sobie z takimi emocjami poradzić.
Nie jest łatwo, zawsze po takich y, wydarzeniach zawsze mamy zapewnioną wizytę u psychologa, który z nami rozmawia i jest to
Jest to pomoc faktycznie?
Jest to pomoc faktycznie. W sensie, że człowiek nie myśli, tak naprawdę widział te osoby, bo gdzieś trzeba je wyciągnąć, trzeba do zespołu medycznego je przekazać i później odchodzą te wszystkie złe momenty.
Mhm.
Tak <laughs> zażartuję, nie śnią mi się po nocach te osoby, także jest dobrze.
A zdarzało ci się po takich trudniejszych dniach pomyśleć, że dajesz sobie z tym spokój i po co mi to?
Nie, nie ma tam trudniejszego dnia.
Nie ma trudniejszego dnia.
Tam zawsze jesteś gotowa.
Czyli nie, nie ma momentów zawahania. Czy myślisz, że te doświadczenia ze straży, y, to jest duża część tego twojego charakteru? To cię mocno ukształtowało?
Tak. Myślę, że tak, bo trzeba być twardym tam. Tak naprawdę nie ma, nie ma tam miejsca na, na ból, nie ma na jakieś odskocznie, tylko trzeba iść do przodu, robić swoje i nawet jeżeli spotykasz się ze ścianą ognia, no to wiesz, że musisz zaraz przez nią przejść, żeby zobaczyć, co jest dalej.
No właśnie, bo tak z punktu widzenia laika, no to praca strażaka wiąże się z gaszeniem pożarów. Proste.
Tak.
To jest faktycznie największa część twojej pracy?
Nie, zupełnie nie. Większość pracy to jest wyjazdy do raczej jakiejś pomocy, zabezpieczeń. To my, <laughs> jako strażacy w gronie strażackim, życzymy sobie jak najmniejszej ilości wyjazdów, bo wiemy, wyjazdy nie są potrzebne. My wolimy zapobiegać, czyli uczyć, jak zapobiegać takim sytuacjom, a my jesteśmy od leczenia już faktycznego.
Rozumiem. Czyli w takim razie, jakie są takie sytuacje, do których często jesteście wzywani, a to jest bez sensu? Bo to ważne, żeby ludzie usłyszeli, kiedy nie warto sięgać po telefon.
Znaczy, czy to na pewno pierwsze to jest, jak jest kolizja samochodowa i kolizja, tak? Nie jest to wypadek, gdzie są poszkodowani. Każdy wysiadł z auta o swoich siłach i twierdzi, że jest wszystko w porządku. No to jeżeli nie widzimy u takiej osoby odchyleń od normy funkcjonowania człowieka, to straż pożarna tak naprawdę jest często wzywana do kolizji, żeby posprzątać.
Mhm.
Te, my faktycznie, jeżeli są wycieki olejów, innych smarów, to wtedy możemy przyjechać i zabezpieczymy miejsce zdarzenia, ale jeżeli to jest kolizja i nie wiem, lampa się roztłukła tylko szklana, no to, to nie, to nie jesteśmy my, my zawsze możemy mieć gdzieś wezwanie do czegoś pilniejszego, tak? Pamiętajmy z tyłu głowy, że nie jesteśmy jedyni na świecie. Może ktoś akurat potrzebuje jakiejś większej pomocy i akurat ta jednostka by się przydała w tym drugim miejscu.
Ty się cały czas martwisz o innych, no musisz mieć taką empatię, a twoi bliscy na co dzień zapewne się bardzo martwią o ciebie w tej pracy.
Tak.
Zdarza ci się słyszeć od nich, że uważaj, już może odpuść.
Nie, odpuścić to nie odpuszczę i też tego nie słyszę.
Ale zawsze jak wychodzę, to gdzie? Ja pożar i biegnę po tych schodach szybciutko do samochodu albo coś. Zawsze staram się im zakomunikować, jaki rodzaj zdarzenia jest to, bo my przez aplikację wcześniej wiemy po prostu, do czego jedziemy tak naprawdę i gdzie.
I jakie to jest uczucie, kiedy widzisz, że no nie wiem, właśnie jest pożar? Jedziesz i wiesz, że to wiąże się też z ryzykowaniem własnego życia.
Wiesz, że będzie ciężko, bo ubrać się w cały Nomex i założyć wszystkie sprzęty, butle, wszystkie rzeczy, to naprawdę to waży jakieś trzydzieści kilo. Tak na sobie. Więc wiesz, że jeszcze musisz gdzieś pociągnąć ten worz z wodą, no to jest to wysiłek fizyczny bardzo duży.
No i to jest też praca zespołowa, bo musisz mieć absolutne zaufanie do ludzi, z którymi tam jedziesz.
Dokładnie.
I taki zespół to już jest jak rodzina?
Myślę, że tak. Tylko też y, my, będąc ochotnikami, to mamy swój zespół, lecz do wyjazdów schodzimy się. Tak naprawdę my nie stacjonujemy w strażnicy, tylko zbiegamy się na znak sygnału, jak jest pożar i wtedy dopiero jest ta szóstka jakaś wybierana, która wyjedzie.
Rozumiem. To jest bardzo tak, wiesz, fajnie w teorii, że wtedy, kiedy jest potrzeba, no to ty jesteś, ale w praktyce, no to zdarza się, że nie wiem, jesteś na jakiejś miłej kolacji albo sobie oglądasz film i wtedy jest ten sygnał. Pamiętasz taką sytuację, w której ci w jakimś najdziwniejszym momencie złapało wezwanie do, do działania?
W najdziwniejszym?
Albo kiedy to jest dla ciebie takie, no, kiedy to wyzwanie jest faktycznie największe, że trzeba wszystko rzucić i jechać?
Znaczy nie ma czegoś takiego, bo wiem, że to jest ten numer jeden, tak? Często z dziewczyną leżę gdzieś u mnie, oglądamy film, no sorry, no ona to rozumie.
No to rozumiem. No ona już y, trafiła na ciebie, kiedy ty już tym strażakiem byłeś bardzo długo. Zresztą myślę, że to jest właśnie, to jest integralna część twojego charakteru, jeśli to jest coś, z czym się stykasz od dwunastego roku życia.
Tak.
No ale jak już sam to wyciągnąłeś, to ja się o tą dziewczynę podpytam, bo mm, to, to nie jest świeża sprawa. To już jest całkiem poważny związek.
Dwuletni.
Dwuletni. Czyli poważny czy niepoważny?
Dokładnie.
No bo wiesz, to różnie bywa.
Poważny. Dlaczego nie?
No.
Jak najbardziej poważny.
<laughs> Gdzie się poznaliście?
Poznaliśmy się na imprezie integracyjnej.
No i a kto tam się integrował?
W pracy. No, cały nasz zespół McDonald's.
No właśnie, bo poza tym, że łowisz burze i gasisz pożary, to jeszcze pracujesz w McDonald's.
Tak, dokładnie.
Jak, jakim cudem można połączyć te, te rzeczy?
No, myślę, że przez yy, na pewno luźny grafik. W sensie da się dogadać z osobą układającą grafik, że potrzebuje tego dnia wolne, tego, tego, tutaj bardziej na drugą zmianę, tutaj bardziej na pierwszą. Tu bym wolał mieć wolne i to wszystko jest do dogadania się. No, zdarzają się przypadki, że jestem w pracy, a wyje wtedy syrena, tak? W sensie słyszę aplikację i uuu, i no niestety muszę zostać, tak?
I co się wtedy dzieje? Mhm.
Szybka informacja, że ja jestem w pracy do chłopaków i, i oni wiedzą, że wtedy na mnie nie mogą liczyć.
Rozumiem. A czym, na czym polega twoja praca na co dzień?
Jestem asystentem kierownika restauracji, więc to już jest teraz wdrożenie mnie w nowy dział, bo przyjąłem nowy dział w McDonald's jako dział rozwoju ludzi w naszej restauracji i to jest dla mnie zupełna nowość. Muszę się w nim odnaleźć, muszę się wszystkiego nauczyć, bo to jest świeża sprawa.
Skoro zacząłeś e, pracę, służbę w e, Straży Pożarnej jako dwunastolatek, to ile miałeś lat, jak zacząłeś pracę e, w restauracji?
W restauracji zacząłem pracować, jak miałem dziewiętnaście lat? dziewiętnaście.
I myślisz, że mm, rozpoczęcie pracy w takim młodym wieku y, to jest korzyść na później, czy, czy to jest po prostu jakaś tam konieczność y, i trzeba się z tym pogodzić i tyle?
Myślę, że, że to jest korzyść, bo jednak ja będąc w technikum, bo miałem epizod, kiedy poszedłem do McDonald's w technikum na chwilę, a później wróciłem do tego, do restauracji naszej i myślę, że pokazuje to młodemu człowiekowi, jak dużo różni szkoła od zarabiania pieniędzy i tak naprawdę wydaj-, wydając swoje pieniądze trochę inaczej czujesz jego wartość.
No właśnie, pamiętasz pierwszą wypłatę, na co została przeznaczona?
Nie, nie, ja chyba nie byłem typem człowieka, który od razu sobie coś kupił, raczej je odłożyłem i miałem po prostu, bo wychodząc na piwo jakby nigdy nie wyobrażałem sobie, żeby brać kasę od rodziców.
Rozumiem.
Wolałem być samodzielny.
Rozumiem. No i wrócimy jeszcze na chwilę do tej dziewczyny, no bo właśnie połączyła was praca.
Tak.
I czy to łączenie e, pracy i miłości e, to, to jest jakieś wyzwanie? Praca w jednym miejscu?
W sensie nie. Często, gęsto na siebie po prostu mówimy do siebie. Zrób to, zrób tamto, dlaczego tego jeszcze nie zrobiłeś? Ona jest...
Czyli nie ma pobłażania dla...
Nie, nie, w pracy, w pracy jesteśmy po prostu w pracy. Wera to Wera, Andrzej to Andrzej i nie ma, nie ma żadnego półśrodka.
Rozumiem. A jeśli chodzi o ilość czasu, który ze sobą spędzacie, no przy pracy i przy twoich pozostałych zajęciach, no pewnie tego czasu wolnego masz niewiele. E, więc kiedy już jest, tak, zawsze się znajdzie.
Zawsze się znajdzie czas. Tak, zawsze, zawsze zdążymy gdzieś pojechać, wyjechać.
No i no właśnie, co robicie wtedy, kiedy macie ten czas tylko dla siebie?
Także
Nie wyją syreny.
no to spędzamy go razem jak możemy. Lubimy oglądać filmy. To, to na pewno, bo tak naprawdę zawsze razem gdzieś oglądaliśmy każdy coś, każdy swoje, a później złapaliśmy wspólny serial, była to bajka, ale oglądaliśmy bajkę, było przyjemnie. A jeżeli gdzieś podróżujemy, no to takie szybkie podróże. Ostatnio byliśmy w Łodzi i tak naprawdę wyjechaliśmy w środę, wróciliśmy w czwartek po południu, było super, odpoczęliśmy i wracamy do naszych obowiązków.
Czy to, że łączysz um, pracę w McDonald's i służbę w straży, um, daje ci jakieś takie umiejętności, które myślisz, że są unikalne, które, które sprawiają, że masz, wiesz, jakieś takie dodatkowe plusy jako pracownik, jako człowiek po prostu?
Widzisz coś, co, co ci dały te doświadczenia?
Myślę, że będąc strażakiem umiem ewakuować ludzi. Jakby, bo gdy jest jakaś akcja, cokolwiek, to wtedy wiemy, jak postępować w czasie ewakuacji, tak? No i myślę, że gdyby była ewakuacja w moim McDonald's, to, to myślę, że poradziłbym sobie z nią dobrze, bo bym nie zapomniał o niczym, a osoba, która nie robi tego na co dzień, załóżmy na co dzień, to mogłaby gdzieś jakieś te błędy popełnić.
A z perspektywy takiego mm, kontaktu z ludźmi albo panowania nad swoimi emocjami na przykład, to, to myślisz, że, że jakoś pomagają ci te dwa zajęcia nawzajem? Na przykład to, czegoś nauczyłeś jako strażak, pomaga ci w takiej codziennej pracy, w takich, mam tutaj na myśli takie miękkie właśnie umiejętności. Czy zachowanie tej zimnej krwi, to to jest potrzebne? Czy, czy myślisz, że są w ogóle dwa, dwa różne światy?
Jakby dwa różne światy myślę, że to są, bo tutaj mamy zupełnie skrajne emocje. Może gdzieś w restauracji, gdy zdarzyła się sytuacja, że gość był bardzo nerwowy w stosunku do mnie, no to to opanowanie człowieka, tak? Bo jadąc do tego pożaru często zdarza się sytuacja, że właśnie osoby poszkodowane są nerwowe, musimy wzywać policję, żeby uspokajała takich ludzi, bo nam przeszkadzają zupełnie swoim zachowaniem.
Mhm. I masz na to jakiś sposób już po tym, po tych, po tych latach, żeby właśnie zapanować nad takimi emocjami?
Być uśmiechniętym i robić swoje. To jest coś.
No to, to jest w ogóle chyba taka dobra rada w ogóle na życie. Eee, czy masz w takim razie jeszcze czas, no bo powiedziałeś, że ten czas zawsze się znajdzie, na rozwijanie jakichś dodatkowych pasji?
A brakuje mi trochę czasu na takie wyjście na salę już potrenować, bo po, yy, po mojej kontuzji ta koszykówka gdzieś zeszła na bok, ale staram się być na bieżąco z newsami.
No właśnie, no dlatego, dlatego pytam o pasję, bo wiem, że, że właśnie koszykówka jest czymś, co ma w twoim sercu szczególne miejsce, ale nie, nie miałeś możliwości tego rozwijać.
Dokładnie.
Dlaczego?
Dlaczego nie miałem możliwości rozwijania? No bo połamałem się bardzo mocno i to było na treningu. Yy, wizualizacji nie będę robił, jak wyglądała moja noga, bo pierwszy raz słyszałem, że ktoś potrafi dotknąć palcami, piętą i kolanem w jednym momencie podłogi.
O Boże.
A poczułem to na sobie. No i spędziłem w szpitalu na Saszerów sporo czasu, bo tam były chyba cztery, pięć godzin. Wjechałem o dziewiętnastej, wyjechałem o pierwszej, więc sześć godzin.
Mhm.
No i długo lekarz się zastanawiał, co z tą stopą jest. Bo nie wiedział już konkretnie, co jest.
Okay.
Też powiedział, że przykro mi, ale może być tak, że nie będzie pan chodził. A jak widać.
I ile miałeś wtedy lat?
Wtedy miałem dwadzieścia jeden lat? dwadzieścia jeden lat.
No i taka, takie widmo, takie usłyszenie takiej informacji w takim młodym wieku, no nie wyobrażam sobie, jak się, jak się wtedy poczułeś.
Bierz się za siebie i musisz wstać.
No to jest właśnie to, to wychowanie, które ci dała chyba straż pożarna, co? Że...
Dokładnie. Że nie ma, nie ma miękkich ludzi.
Ale, ale na szczęście wszystko się skończyło dużo lepiej. No niestety y, odbiło się na tej pasji do koszykówki, ale jak rozumiem, nie odebrało ci całkowicie możliwości grania w ten ulubiony sport.
Tak. Dokładnie. Nie, nie, jestem w stanie. Jestem w stanie pograć, także nie, nie będzie to poziom yy, takiego już grania zawodowego, ale, ale jestem w stanie dla swojej własnej przyjemności jestem w stanie pograć.
No dobrze, no to e, ja bardzo jestem pełna podziwu dla, ty, dla, tego, dla tej umiejętności łączenia tych wszystkich y, dziedzin. Y, I chciałabym zapytać cię, jakie jest teraz twoje takie najbliższe y, marzenie? Za, czego ci mogę życzyć? O czym, o czym teraz marzysz?
Ojej.
<laughs> No słuchaj, mamy, mamy ekstra dziewczynę, mamy super pracę, pasję, no i misję tak naprawdę, więc właściwie nie wiem, czego ci jeszcze może brakować. No.
Rozwoju. W sensie ogarnięcia wszystkiego, czyli w pracy nauczenia się tego swojego działu, bo boję się go troszkę.
Rozwoju.
W sensie wiem, że jest dużo pracy, a ja nie wiem nic. Może to tak nazwę w porównaniu to, do tego, jaki to jest ogrom pracy. A tak to zdrowia. <laughs> To jest najważniejsze chyba.
Zdrowia, no właśnie. No, ogromna pokora, jestem, jestem pod wielkim wrażeniem. I dziękuję ci bardzo za tę rozmowę.
Ja również dziękuję.
I życzę wspaniałych widowiskowych burz, chociaż no sezon na nie raczej teraz nam się skończył, ale, ale w takim razie jak najmniej wyjazdów i, no i rozwoju.
Już minął. Dziękuję.
No, skoro, skoro to jest to marzenie, no to tego ci <laughs> życzę. Bardzo dziękuję, a Państwa zapraszam do wysłuchania i obejrzenia pozostałych odcinków podcastu w różnych smakach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Na podcast zaprosił McDonald's.